Cześć! Witajcie w trochę innych okolicznościach niż zwykle. Okoliczności są inne, dlatego że temat będzie troszeczkę inny niż zwykle, może trochę nietypowy, mianowicie sieć w mieszkaniu w nowym budownictwie. Konkretnie pokażę Wam to na przykładzie sieci u szwagra mojego, który niedawno zakupił nowe mieszkanie. Pokażę Wam, jak wygląda stan obecny, co jest aktualnie z tą siecią nie tak i dlaczego. Oraz pokażę Wam, co postanowiłem z tym wszystkim zrobić, jak w ogóle rozwiązałem ten problem, no i co tutaj zmieniłem tak, żeby to działało tak, jak powinno. Na początek, jak wygląda aktualna sytuacja z tą siecią. Jak się można łatwo domyślić, jest tutaj po prostu sprzęt od dostawcy internetu. W tym konkretnym przypadku dostawca internetu to jest jakiś lokalny dostawca internetu, niestety dość drogi, ponieważ jest tutaj monopolistą, no bo szwagier za łącze trzysta megabitów płaci aż siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Jakby chciał publiczny adres I P, to w cenniku jest opłata dwieście złotych brutto za taki publiczny adres I P, a szybsze łącze, chyba sześćset megabitów, kosztuje już dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Oczywiście to jest bez telewizji, to są same ceny za internet. Dostawca internetu to jest jakieś G C I spółka z o o, nie wiem do końca co to jest, jakaś podpoznańska firma. Co do samego działania internetu, no nie można mieć zastrzeżeń, wszystko działa zgodnie z umową, no jest to solidne, bo to jest dostarczane po G P O N ie do domu, więc no tutaj nie ma żadnych problemów. Natomiast sam sprzęt, no jest, powiedzmy sobie szczerze, średni co najwyżej. Zaraz powiem, jaki to jest sprzęt. No i też w słabym miejscu został umiejscowiony, dlatego że jest de facto umiejscowiony pod telewizorem w jednym pomieszczeniu. Natomiast no, samo mieszkanie ma taki rozkład, że wszystkie pozostałe pomieszczenia znajdują się w jedną stronę od tego telewizora. Więc siłą rzeczy no po prostu ten sygnał będzie słaby na drugim końcu mieszkania. Sprzęt, który tutaj mamy, to jest Halny. Halny coś takiego, to jest router akurat, który tutaj jest. Natomiast jest to tutaj tak rozwiązane, że oprócz routera jest jeszcze konwerter z G P O N a na LAN, taki prosty O N T, który ma tylko port G P O N owy, jeden port LAN, on jest umieszczony w skrzynce nad drzwiami. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Co do samego Halnego, no to to jest polska firma, która to w cudzysłowie produkuje, bo realnie to produkowane jest oczywiście w Chinach, natomiast oprogramowanie robi do tego polska firma, no i sam projekt ogólnie tych urządzeń też robią Polacy. No i tutaj jest pierwszy problem. Działa to tragicznie z niektórymi urządzeniami klienckimi. Nie wiem, z czego to wynika. Kiedyś dawno temu zrobiłem film o bardzo słabym działaniu A C w Mikrotiku na urządzeniach z ARMem. To było jeszcze zanim wyszła paczka Kukom A C dla tych ARMów. Na starym Wireless po prostu jest dramat z niektórymi klientami. Tutaj w moim przypadku jest tak, że dramat był z klientami no, Huawei'a, telefonami określonymi, takimi akurat jaki mam ja i ma moja żona, bo akurat mamy na tym samym procesorze różne modele telefonów. No i tam słabo to działało. Ale tutaj jest jeszcze gorzej, wyobraźcie sobie. Tutaj ja u siebie jestem w stanie uzyskać na telefonie prędkość dwa megabity na sekundę w A C ku na pięciu gigahercach. Jak się przełączę na dwa przecinek cztery gigaherca, prędkości są normalne. Natomiast w tym A C ku jest jakiś dramat. Żeby nie być gołosłownym, to podpiąłem się teraz do tej sieci Wi-Fi. Wciskam start, robię speed testa. Wy to teraz widzicie ładnie na ekranie, no nie, bo zrobiłem też nagrywanie ekranu w telefonie. No i zobaczcie.
I szybciej nie będzie. dwa megabity. Zobaczcie zresztą zaraz, jaki będzie upload, no bo upload będzie oczywiście dużo większy. Ciężko powiedzieć, co jest nie tak z tym urządzeniem. To jest tylko na niektórych telefonach. Na moim tak słabo działa, na iPhone'ie działa dobrze. Tutaj jest uploadu sto megabitów na łączu. No dobije prawie do tych stu megabitów, więc jest nieźle, więc to nie jest wina tutaj, że coś zostało ograniczone przez kogoś. No bo jak podpinam iPhone'a, jak podpinam laptopa, wszystko super działa. Jak podpinam Samsunga, też wszystko super działa telefon. Problem jest tylko tutaj z tym Huawei'em. Co ciekawsze, próbowałem w tym sprzęcie już wcześniej aktualizować oprogramowanie. Niby jest dostępne nowe oprogramowanie do tego halnego na stronie producenta, ale ta aktualizacja po prostu nie chce przejść. Nie wiem, dlaczego tak jest. Z jakiegoś powodu po prostu to oprogramowanie nie chce się aktualizować. Dziwne co najmniej, no ale tak po prostu ma. Wywala błąd, wywala, że plik jest niepoprawny, chociaż no teoretycznie to jest do tego modelu, który tutaj mam. Nie wiem, może producent tego nie obsługuje. Sama wersja oprogramowania, która tutaj jest, wygląda na jakąś betę, o dziwo, jak się popatrzy w numer tej wersji, ale już tutaj nie chcę wnikać w szczegóły. I tak to urządzenie zostanie po prostu wymienione. Jako że mam ten sprzęt halny w rękach, no to postanowiłem, że obejrzę, jak on wygląda w środku. W tym celu rozkręciłem oczywiście obudowę. Tutaj jest sporo zatrzasków, ale w miarę łatwo to poszło bez żadnych narzędzi dodatkowych. No i tutaj, jak widzicie, są jakieś radiatory. Coś tu jest, ta płyta drukowana, jak popatrzymy, to jest przygotowana jeszcze pod G P O N-a, tak to wygląda, że można tutaj zamontować jakieś moduły dodatkowe. Sama obudowa jest zresztą tak zbudowana, że tutaj może wchodzić światłowód, natomiast to jest wersja routera, która obsługuje tylko LAN. Ja tutaj nie chcę niczego dodatkowo odklejać, niszczyć, bo formalnie ten sprzęt jest chyba własnością operatora, z tego co kojarzę. Widać, że to wygląda tak, że mają jedną uniwersalną płytkę drukowaną, do której w zależności od potrzeb montują różne podzespoły. Całość jest zasilana z dwunastu woltów. Samo oprogramowanie, mówię, dość słaba, słabe rozwiązanie, ale pewnie większości z ludzi to wystarcza. Antenki dość sensownie rozmieszczone tutaj są, zobaczcie, no bo są osobne płytki drukowane z pigtailami. Także tutaj no to jakoś pomyśleli w miarę, natomiast co z tego, jeżeli no po prostu dziwnie to Wi-Fi działa, no i nie dolatuje po prostu tak daleko, jak powinno. Sam router to jest jedna kwestia. Druga kwestia problematyczna to jest to, gdzie ten router jest umiejscowiony. Tutaj lokalizacja tego routera jest najgorsza chyba z możliwych, dlatego że on znajduje się w jednym rogu tego mieszkania. Tutaj w tej chwili widzicie plan tego mieszkania, dlatego że no akurat tak się składa, że szwagier dysponował planem tego mieszkania, więc zrobiłem jego zdjęcie i tutaj mogę wam go w tej chwili pokazać. Tutaj na czerwoną kropką macie oznaczoną w tej chwili lokalizację pierwotną tego routera. No to jest miejsce w salonie, gdzie znajduje się telewizor, po prostu pod telewizorem, no bo tam została doprowadzona skrętka ze skrzynki rozdzielczej, która znajduje się nad wejściem do mieszkania. Wejście do mieszkania też widzicie wyraźnie na planie, gdzie jest. I tam, gdzie macie niebieską kropkę, to tam właśnie będę chciał umieścić docelowo router w tej skrzynce nad wejściem. Jak widzicie, sama lokalizacja jest dużo lepsza, no bo jest dużo bardziej centralna niejako względem pozostałych pomieszczeń w mieszkaniu. No i problem jest tego typu, że do pozostałych pomieszczeń no za bardzo nie zostały doprowadzone kable. O co chodzi? Otóż w tych pomieszczeniach po lewej stronie tutaj na planie, które widzicie, na górze jest sypialnia.
Na dole jest pokój taki, no pracy można powiedzieć w tej chwili. I jest tak głupio, że skrętka jest akurat doprowadzana do tego, do sypialni tam na górze, natomiast nie ma do tego pokoju niżej. Wynika to z tego, że pierwotnie miało być odwrotnie. Pierwotnie sypialnia miała być tam na dole, a pokój pracy miał być tam na górze. No, plany się w międzyczasie zmieniły. Nikt nie pomyślał, żeby po prostu skrętkę doprowadzić do każdego pomieszczenia. Także tak jak mówiłem kiedyś już w filmie odnośnie planowania sieci w domu i ogólnie budowy sieci, zawsze do każdego pomieszczenia skrętka. Najlepiej dwie skrętki do jednego gniazdka, w sensie do jednej puszki elektrycznej. I to jest minimalne minimum. Nie możecie zrobić tak, że nie wiem, stwierdzacie, dobra, tu będzie sypialnia, to sobie nie puszczę skrętki. Nie wiecie, co tam będzie za kilka lat, czy tam dalej będzie sypialnia, czy może zmienicie plany i stwierdzicie, a dobra, zrobimy sobie pokój dziecka, na przykład tam, a sypialnię przeniesiemy gdzie indziej. A dziecko może na przykład potrzebować komputera, no nie? I skrętki do komputera, bo na przykład, nie wiem, będzie grać w gry. Także tutaj ktoś po prostu nie pomyślał, to była deweloperka, tutaj szwagier na tyle późno chyba kupował też to mieszkanie, że nie dało się tej skrętki już doprowadzić bez rycia ścian ponownego i kładzenia tynków. Więc to też by skomplikowało sprawę. No i dlatego router powędruje w centralne miejsce, które macie właśnie oznaczone tą niebieską kropką, to jest skrzynka nad wejściem do mieszkania. Zaraz zresztą wam pokażę, co w niej jest w tej chwili, bo tam jest w tej chwili O N T, który zamienia G P O N-a po prostu na LAN. I teraz jaki jest plan, co ja tutaj zamierzam w ogóle wstawić, jaki sprzęt? Będzie po taniości. H P A C dwa. H P A C dwa, którą mi się udało kupić za sto pięćdziesiąt złotych używaną. Super cena, akurat miałem farta, trafiłem na Allegro lokalnie, ktoś wystawił. Patrzę, jest H P A C dwa sto pięćdziesiąt złotych. Trzy razy sprawdzałem, czy to jest H P A C dwa, czy przypadkiem to nie jest A C Lite. Na szczęście H P A C dwa. No i stwierdziłem, kurczę, kupiłem ją tanio, dajemy szwagrowi, będzie super. No powiedzieliście, dobra, ale kurczę, mogłem mu w sumie A X-a przecież kupić, no nie, dlaczego nie? Dlatego, że tutaj i tak jest łącze trzysta megabitów. Nie zanosi się, żeby w najbliższym czasie to miała być większa prędkość tego internetu, dlatego że ceny są tutaj kosmiczne. A jeżeli tak będzie, no to zawsze można A X dwa bardzo łatwo podmienić, wstawić i tyle. A koszt A C dwa dużo, dużo mniejszy. A trzysta megabitów nawet po Wi-Fi bez problemów ta A C dwa powinna pociągnąć. No i tu widzicie, jest wejście do mieszkania, jest skrzynka, po lewej bezpieczniki. Po prawej mamy właśnie skrzynkę taką, no można powiedzieć, telekomunikacyjną. Tutaj też mamy halnego, tylko że mamy tego takiego małego onta. Tutaj jak widzicie jest tylko kabel podłączony światłowodowy. Jest też kabel LAN. No i ten kabel LAN idzie gdzieś tam właśnie do mieszkania. Tutaj z tymi kablami to sam nie wiem, o co do końca chodzi, tymi LAN. Dziwnie to jest jakoś porobione, tu jeszcze są jakieś antenówki zrobione. Może to schodzić nawet gdzieś tam na dół do skrzynki w klatce schodowej, bo tam jest na dole jakaś skrzynka, więc może to jest tam doprowadzone. Tu jeszcze też jakieś idą kolejne kable. Podejrzewam, że to są już też bezpośrednio do gniazdek tam. W ogóle to jest dziwnie, bo antenówka jest chyba zrobiona do każdego pokoju, a LAN nie jest do każdego pokoju, co jest jakimś absurdem. No ale nic, tutaj z tym nic nie zrobimy. No i teraz tu jest na tyle dużo miejsca, że zmieści mi się tutaj jeszcze ten H P A C dwa spokojnie. Tylko że jest problem z zasilaniem, bo zobaczcie, tu jest gniazdko jedno. Ono jest jeszcze tak głupio zrobione, że po prostu bolec jest jakby tutaj, jakby chciał jakikolwiek rozgałęźnik dać, to się nawet nie zmieszczę za bardzo. Więc wymyśliłem tak, że zrobię tutaj po prostu większy zasilacz dwunastowoltowy, bo to jest na dwanaście woltów wszystko. Więc wstawię dwunastowoltowy zasilacz taki od monitoringu czteroamperowy mocniejszy. Gdzieś go tutaj z boku sobie zmieszczę bez problemów. No i po prostu rozdzielę to zasilanie na tego halnego, tutaj na tego onta i rozdzielę zasilanie na H P A C dwa. Tutaj z tej strony, jak widzicie, jest blacha, więc to będzie tłumić sygnał w tamtą stronę, co w sumie jest chyba korzystne, bo tutaj ten drugi pokój jest zaraz obok i tutaj przez tą boczną ściankę, jak nawet bym tutaj umieścił na przykład router, a tutaj zasilacz, to powinno być tak, że ten sygnał doleci. Do dużego pokoju to na pewno doleci. No a pozostałe pomieszczenia to bez problemu już tutaj pokryję, no bo z tyłu jest tam kuchnia, łazienka, to tam nie ma, nie ma problemu. Więc tak to tutaj na razie wygląda. No i myślę, że tutaj nie powinno być większego kłopotu, jak to wszystko ogarnąć wewnątrz tej skrzynki. Później Wam pokażę już efekt końcowy, jak to będzie zrobione. Także jak widzieliście, tam jest O N T i po prostu z tego O N T sygnał w postaci już normalnego Ethernetu wychodzi sobie dalej, więc nie powinno być problemu z podjęciem A C K, tylko że jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem. Mianowicie autoryzacja klienta po P P P O E. Jest tak, że ten halny ma jakieś tam dane P P P O E podane u siebie w panelu w interfejsie. No i te dane autoryzują mnie jako to urządzenie. I teraz problem jest tego typu, że ja muszę te dane P P P O E znać. W umowie dostawcy internetu tego nie ma. Umowa jest cholernie opasła, bo jak patrzyłem, to nie wiem, oni chyba się przed wszystkim zabezpieczają, bo mają chyba z dziesięć stron tą umowę razem z regulaminem. Natomiast nie ma danych logowania P P P O E. Ale ponieważ mamy zwykły Ethernet pomiędzy tym halnym routerem a halnym O N T-em, to można się wpiąć pomiędzy to mikrotikiem, postawić swój własny serwer P P P O E na mikrotiku i wyciągnąć pakiet snifferem po prostu sobie dane logowania P P P O E i tak właśnie to zrobiłem. Tutaj nie będę Wam pokazywać szczegółów, dlatego że sama sprawa jest dość prosta. Jedyna trudność polegała na tym, że sam serwer P P P O E trzeba było postawić na V LANie, ale V LANa można było sprawdzić, który tutaj jest. To jest akurat V LAN numer dwieście. On jest po prostu tam na halnym skonfigurowany, ta dwusetka. No i po prostu na tym dwusetnym V LANie wziąłem sobie, skonfigurowałem serwer P P P O E na jednym z portów Mikrotika. Uzyskałem te dane logowania. Jeszcze nie sprawdzałem, czy mi to zadziała z tymi danymi logowania, jeszcze to przetestuję. Natomiast no, mam login, mam hasło, czy login to był otwartym tekstem, hasło było gdzieś tam ukryte. Być może dało się je też z halnego jakoś wyciągnąć. Już tego mi się nie chciało, nie chciało sprawdzać. Łatwiej po prostu było najzwyczajniej w świecie postawić serwer. Tam jedynie co, że to trzeba dać szyfrowanie P A P, bo ono wtedy jest bez szyfrowania de facto i można łatwo sobie wyciągnąć ten login i hasło. Jak są te pozostałe, to login czy to hasło być zaszyfrowane, zwłaszcza hasło potrafi być zaszyfrowane, więc tutaj najbezpieczniej jest to tak zrobić. Jakbyście byli ewentualnie zainteresowani, jak coś takiego pozyskać, no to gdzieś tam mogę Wam zrobić jakiś taki krótszy filmik, już typowo tutorialowy, to piszcie w komentarzu. No i tak wygląda efekt końcowy tych prac tutaj w tej skrzynce.
H P A C dwa, jak widzicie, z tej strony postawiony właśnie specjalnie dlatego, że tam jest pomieszczenie i chodzi o to, żeby jak najbliżej był tej ścianki, żeby jak najmniej ten metal tutaj tłumił. Tu jest zasilacz czteroamperowy, dość duży. Ten oryginalny tutaj, który był, był półamperowy do tego ontka. Chyba półamperowy byłby, był też do tego routera halnego, więc duży zapas, nie powinno być problemu z przegrzewaniem się. Jak widzicie, w kablach troszeczkę makaron, ale ciężko tutaj jest to wszystko upchać. Nie chciałem też tego światłowodu za bardzo tutaj ruszać, no bo też wiadomo, jakby coś uszkodził, to byłby problem. Dałem taki maleńki, króciutki patchcordzik, który po prostu połączył tego H P A C dwa. Ten kabel, który tutaj wpiąłem, szary, to jest ten kabel, który idzie do telewizora, no bo telewizor podepniemy teraz po kablu LAN, przedtem był podpięty po Wi-Fi. Tutaj dałem rozdzielacz aż na pięć gniazd, pięć i pół na dwa przecinek jeden. No chodzi o to, żeby to był jakiś zapas, nie wiem, jakby się chciało dołożyć jeszcze jakieś urządzenie, czy, czy zasilić nawet coś przez P O E, to jest taka możliwość. Sam zasięg w mieszkaniu już testowałem, się znacząco poprawił, no bo już oczywiście tego H P A C dwa wcześniej skonfigurowałem, przetestowałem, że działa z tym P P P O E. E, także jest tutaj wszystko pięknie, fajnie, dużo lepiej niż było. Tutaj jeszcze widzę, że folię trzeba zerwać z tej skrzynki, bo to świeżo wszystko po remoncie, jeszcze nikt tego nie zrobił. E, natomiast no fajnie to wszystko będzie teraz działać. Router się znalazł wreszcie w tym miejscu, w którym powinien się znaleźć od samego początku. Tutaj jeszcze kwestia rozmiarów, jak popatrzycie sobie, to zobaczcie, jakie wielkie cholerstwo jest ten halny. On by się tu ledwo zmieścił, o ile by się w ogóle zmieścił. E, więc no fajnie, że tutaj dali tego onta. E, no bo dzięki temu można tutaj samemu podziałać coś. Jakby było to po gieponie i bym musiał na tym siedzieć, no to trochę słabo. E, nie zmieściłyby się dwa po prostu tutaj naraz w tym, e, w tej skrzynce. Tutaj na szczęście jest fajnie, że się zmieściło, także mi się to wszystko póki co podoba i mam nadzieję, że szwagier też będzie zadowolony. Jak widzicie, jestem już w swojej piwnicy i jestem zmuszony nagrać podsumowanie tego filmu właśnie u siebie w piwnicy ze względu na to, że plik na karcie pamięci z podsumowaniem, które nagrałem u szwagra, jakimś cudem padł. Na szczęście pozostałe pliki były czytelne i udało się ten film zmontować. Szwagier jest bardzo zadowolony, ponieważ sieć działa dobrze. Działa tak, jak powinna działać od samego początku.
No nie, było tragicznie, nie? Czasem mi się na Spotify mi się muzyka nie chciała ładować.
I teraz masz pełną prędkość tutaj, no to jest super.
O. Jaki upload.
No setka jest tutaj. Jak widzieliście na tej przebitce, jest w tej chwili pełna prędkość łącza na laptopie. Tu macie na planie pokazane, gdzie jest umiejscowiony ten laptop względem access pointa. Przypominam, access point w tej chwili jest umieszczony tam, gdzie jest niebieska kropka, przedtem był tam, gdzie czerwona kropka. No i laptop znajduje się w tej chwili dużo bliżej po prostu tego access pointa i nie ma po drodze tam kilku ścian, które wcześniej były. Osiągamy pełną prędkość trzystu megabitów, czyli tyle, ile ma łącze. Upload też jest pełen, czyli sto megabitów, no bo tam tyle też ma łącze. Także jak widzicie, to gdzie umiejscowicie router w mieszkaniu ma bardzo, bardzo duże znaczenie dla wydajności sieci bezprzewodowej. Dużym problemem jest też to, że po prostu wiele osób nie przemyśli na etapie budowy mieszkania tego, gdzie ma być router, gdzie mają być access pointy, gdzie pociągnąć kable LAN, no i potem na szybko zaczynają się jakieś akcje typu no trzeba coś zrobić, żeby internet działał wszędzie.
To zwłaszcza może być problemem w jakichś większych mieszkaniach, no bo jak widzieliście, to mieszkanie szwagra nie jest jakieś ogromne. Plus do tego szczęśliwie jest tak, że ta skrzynka nad drzwiami znajduje się w centralnym punkcie tego mieszkania de facto. Jeżeli by się nie znajdowała w centralnym punkcie, no to problem byłby zapewne nieco większy i mogłoby być tak, że trzeba by na przykład zamontować tam dwa access pointy. No z tego względu właśnie na etapie wykończania mieszkania trzeba po prostu myśleć o tym, żeby pociągnąć wszędzie skrętki, żeby przemyśleć położenie access pointów. I tak jak już wcześniej wspomniałem w filmie o budowie sieci, moja żelazna zasada jest taka: maksymalnie jedna ściana między urządzeniem a access pointem. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków taka zasada się sprawdza, pozostałe dziesięć procent to są ściany żelbetowe, gdzie problem może być nawet jeżeli macie po drodze jedną ścianę. Oczywiście ta zasada jest słuszna dla pasma pięć gigaherców. Przy paśmie dwa przecinek cztery gigaherca może być tak, że spokojnie będzie to działać przez na przykład dwie albo trzy ściany, ale to też bardzo mocno zależy od tego, czy to są ściany nośne, czy nie, z czego one są wykonane. Więc najbezpieczniej, tak jak mówiłem, przyjąć, że po prostu maksymalnie jedna ściana po drodze i wtedy powinno wszystko działać w miarę dobrze. Warto też być świadomym, że ten sprzęt, który dostarcza Wam operator internetu, nie zawsze jest sprzętem najwyższej klasy. Czasem potrafi działać, no tak jak tutaj widzieliście, dość dziwnie z niektórymi urządzeniami. Czasem jest też tak, że użytkownik zwala winę na operatora internetu, a sam w rzeczywistości ma źle pomyślaną sieć i ma właśnie access point w jakimś durnym miejscu, na przykład w jednym rogu mieszkania i narzeka, że nie ma internetu w całym mieszkaniu. No nie jest to oczywiście wina dostawcy internetu w takim przypadku, tylko wina tego, że access point został umieszczony w złym miejscu, czy ten router został umieszczony właśnie w złym miejscu. Tutaj akurat właśnie z doświadczenia wiem, ponieważ no, byłem podwykonawcą kiedyś dla dostawcy internetu, no i wiem, że klienci potrafili marudzić na takie rzeczy, chociaż realnie wina była po ich stronie, a dostawało się po prostu nam jako dostarczycielowi internetu, chociaż z naszej strony wszystko działało dobrze, a klient po prostu w swojej własnej sieci domowej miał no po prostu źle to wszystko rozwiązane i winnego szukał nie tam, gdzie powinien. No i właściwie to było tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Pamiętajcie, że takie filmy mogą powstawać między innymi dzięki waszemu wsparciu. W opisie do filmu macie link, pod którym możecie kupić mi kawę. Chciałbym tutaj też podziękować wszystkim, którzy do tej pory kupili mi kawę. Jeżeli film wam się podobał, to dajcie też łapkę w górę. Napiszcie jakiś komentarz dla zwiększenia zasięgów. Jeżeli film wam się nie podobał lub zauważyliście w nim jakieś błędy merytoryczne, to piszcie to też w komentarzu. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.